Allo, Allo. Odcinek pierwszy. Scenariusz Jeremy Lloyd i David Croft.
I trust the food was to your satisfaction, Colonel.
Mam nadzieję, że smakowało panu pułkowniku.
Your wife is a wonderful cook, René.
Twoja żona świetnie gotuje, René.
She makes
Święta tuż, tuż, a ty nie masz jeszcze prezentów? Z miniratką w P K O Banku Polskim zrobisz zakupy ze swobodą i przyjemnością. Korzystaj dziś, zacznij spłacać po nowym roku.
Ten królik smakował jak kurczak.
That was chicken, Herr Colonel.
To był kurczak, panie pułkowniku.
Rabbit, as you will of course know, does not have a wishbone.
Na pewno pan wie, że kto wyciągnie dłuższą kość z jego obojczyka, tego życzenie się spełni.
wishbone. Good, we can make a wish.
A little more wine?
Zobaczymy, komu się spełni.
No, we spent enough already.
Jeszcze trochę wina?
Uh, this is on the house.
Już dość wydałem pieniędzy. Na mój koszt.
Thank you. Come on, Hans.
Dziękuję.
Make a wish.
Hans, pomyśl jakieś życzenie.
I wish I could see my wife and children again very soon.
Chciałbym zobaczyć moją żonę i dzieci.
You're not supposed to tell your wish, Dummkopf.
Nie wolno wypowiadać życzenia na głos, durniu.
You spoil the whole thing.
I'm very sorry, Colonel.
Bardzo przepraszam, panie pułkowniku.
René, you make
Ty
Święta tuż, tuż, a ty nie masz jeszcze prezentów? Z miniratką w P K O Banku Polskim zrobisz zakupy ze swobodą i przyjemnością. Korzystaj dziś, zacznij spłacać po nowym roku.
sobie coś pomyśl, René.
This is a rare honor, Colonel.
To dla mnie wielki zaszczyt, pułkowniku.
little piggy thumb.
Tylko małym paluszkiem.
Oh.
Damn it, you've won.
Do licha, wygrałeś.
Uh, well, you can have my wish, Colonel.
Mogę panu ustąpić, pułkowniku.
What was it?
You mustn't tell, you spoil it.
A czego sobie życzyłeś? Nie mów, bo wszystko zepsujesz.
It doesn't spoil it if you tell it after.
Teraz już wolno.
What was it?
No mów.
Oh, I, I just wish that this terrible war could be over very soon.
Życzyłem sobie, żeby ta okropna wojna szybko się
Święta tuż, tuż, a ty nie masz jeszcze prezentów? Z miniratką w P K O Banku Polskim zrobisz zakupy ze swobodą i przyjemnością. Korzystaj dziś, zacznij spłacać po nowym roku.
skończyła.
Good, very good. But which side did you wish to win?
Bardzo dobrze. Ale która strona ma wygrać?
Yours, of course, Herr Colonel.
Oczywiście pańska, panie pułkowniku.
Sensible fellow.
Rozsądny z ciebie facet.
Dear Colonel, I, I wonder if I might beg a kindness from you.
Drogi panie pułkowniku, czy mógłbym pana prosić o przysługę?
My butter is running very low.
Kończy mi się już masło.
If you could let me have a pat or two, just to keep me going.
Gdybym mógł dostać choć trochę, żeby jakoś przetrwać.
Of course. Hans, make a note.
Oczywiście. Hans, zapisz.
Anything else?
Dare I mention sugar?
Coś jeszcze? Nie śmiem prosić.
Of course.
Cukier?
And five liters of paraffin would be most acceptable.
Naturalnie. Bardzo by się przydało z pięć litrów nafty.
This may be most difficult.
Z tym może być kłopot.
I have to account for everything in the store.
Muszę się ze wszystkiego wyliczyć.
Święta tuż, tuż, a ty nie masz jeszcze prezentów? Z miniratką w P K O Banku Polskim zrobisz zakupy ze swobodą i przyjemnością. Korzystaj dziś, zacznij spłacać po nowym roku.
Milczeć.
Uh, room six is at your disposal, Colonel, as usual.
Pokój numer sześć do pańskiej dyspozycji, jak zwykle, pułkowniku.
And one of my girls was inquiring after you only five minutes ago.
Jedna z moich dziewcząt pytała o pana przed chwilą.
Which one?
Która?
Uh, Yvette.
Iwet.
Five liters. Uh, with respect, Herr Colonel, Yvette is ten liters.
Pięć litrów. Przepraszam, panie pułkowniku, ale za Iwet dziesięć litrów.
Does that include the feather duster?
Ale z miotełką z piór.
Of course.
Naturalnie.
Ten liters. Ten liters.
Dziesięć litrów, Hans. Tak jest, dziesięć.
Święta tuż, tuż, a ty nie masz jeszcze prezentów? Z miniratką w P K O Banku Polskim zrobisz zakupy ze swobodą i przyjemnością. Korzystaj dziś, zacznij spłacać po nowym roku.
Room six for ten liters, six for me, four for you.
Pokój numer sześć za dziesięć litrów. Sześć dla mnie, cztery dla ciebie.
Oh, not the wet celery and the flying helmet.
Z porem i w hełmie?
No, a feather duster.
Nie, z miotełką z piór.
But throw in the egg whisk, we might get some gasoline as well.
Dorzuć ubijaczkę do piany, to może dostaniemy trochę benzyny.
There is someone to see you in the back room.
Ktoś na ciebie czeka na zapleczu.
Who is it?
It is a woman.
Kto taki?
She has a gun.
Jakaś kobieta, ma rewolwer.
She does not have a pram, does she?
Jest z wózkiem?
No, but she is with two men.
Nie, z dwoma mężczyznami.
I will see her.
Pogadam z nią.
René, René, do not think badly of me and
René? Co? Nie myśl o mnie źle.
Święta tuż, tuż, a ty nie masz jeszcze prezentów? Z miniratką w P K O Banku Polskim zrobisz zakupy ze swobodą i przyjemnością. Korzystaj dziś, zacznij spłacać po nowym roku.
Robię to dla mojej biednej, owdowiałej matki.
the things I do. I do it for my poor widowed mother. She needs the paraffin.
Potrzebuję nafty.
She has cold feet.
Marzną jej nogi.
But she must never, never know how I get Promise?
Ale nie chcę, żeby się dowiedziała, jak ją zdobyłam. Obiecujesz?
Yvette, your secret is safe with me.
Możesz być pewna, że wiem o tym tylko ja, kapitan i pułkownik,
And the captain and the colonel. And the pianist and my wife.
i pianista, i moja żona, i właściciel sklepu na Rue de Grenoble.
And the ironmonger in the Rue de Grenoble.
A skąd on o tym wie?
How does he know about it?
He supplies the feather duster and the egg whisk.
Dostarcza miotełki i ubijaczki do piany.
Święta tuż, tuż, a ty nie masz jeszcze prezentów? Z miniratką w P K O Banku Polskim zrobisz zakupy ze swobodą i przyjemnością. Korzystaj dziś, zacznij spłacać po nowym roku.
Don't move.
Nie ruszaj się.
My name is Michel Dubois.
Nazywam się Michel Dubois.
Time is very short. Listen very carefully.
Proszę słuchać uważnie, bo nie będę powtarzać.
I shall say this only once.
I beg your pardon?
Słucham?
I shall say this only once.
Nie będę powtarzać.
No, I, I didn't quite catch your name.
Nie dosłyszałem pani nazwiska.
My name is Michel Dubois.
Nazywam się Michel Dubois,
You are René Artois.
Yes, I know that.
a pan jest René Artois.
I was...
Sit down. Just listen.
Proszę słuchać.
We are members of Lifeline.
Należymy do Resistance.
Our mission.
Miesiąc
Święta tuż, tuż, a ty nie masz jeszcze prezentów? Z miniratką w P K O Banku Polskim zrobisz zakupy ze swobodą i przyjemnością. Korzystaj dziś, zacznij spłacać po nowym roku.
wystąpili.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Voiceland. Opracowanie tekstu Hanna Wierzbicka. Czytał Tomasz Orlicz.